Gmina Pruszcz Gdański segreguje. O segregowaniu śmieci powstało już wiele filmów. Wszyscy dobrze pamiętamy, że szkło wrzucamy do zielonego, plastik do żółtego, a papier do niebieskiego. Są jednak pewne kolory i zasady, które wciąż wprawiają nas w zakłopotanie. Jak myślisz, gdzie powinna trafić kość? Pojemnik brązowy jest przeznaczony dla odpadów biodegradowalnych. Możemy wrzucać do niego na przykład roślinne resztki jedzenia, drobne gałęzie, skoszoną trawę, liście i kwiaty, a także trociny i korę drzew. Do czarnego pojemnika wrzucimy wszystko to, czego nie można wrzucić do pozostałych pojemników, z wyjątkiem odpadów niebezpiecznych, takich jak leki, chemikalia, zużyty sprzęt, baterie, odpady budowlane czy wielkogabarytowe. Czy już wiesz, gdzie powinna trafić kość? Bardzo dobrze. Miejsce kości jest wśród odpadów zmieszanych. Brawo!
Mam jednak pewną wątpliwość. Segreguję odpady. Ale czy moje wysiłki nie pójdą na marne? Sąsiadka mówi, że w śmieciarce albo na wysypisku i tak wszystko zostanie zmieszane.
Dobrze, że pytasz. To mit. Aby zobaczyć, jak wygląda droga odpadów, musisz kogoś poznać. Oto pan Ketchup. Jest zdezorientowany, ponieważ nie został wrzucony do odpowiedniego pojemnika. Od teraz pan Ketchup jest w dobrym miejscu. Zobacz, jakie to proste. Czy wiesz, jak wygląda jego droga do zakładu utylizacyjnego?
Odpady komunalne zbierane są od mieszkańców według ściśle ustalonego wcześniej harmonogramu. Z reguły po każdą frakcję przyjeżdża oddzielna śmieciarka, chyba że mamy do czynienia ze śmieciarką dwukomorową. Wówczas taka śmieciarka może zabrać jednocześnie dwa rodzaje odpadów, na przykład tworzywo sztuczne i papier, nie mieszając ich. Odpady odebrane od mieszkańców nie są już na żadnym etapie pomieszane. Tak więc trud segregacji włożony przez mieszkańców nie idzie na marne.
Odpady odbierane przez profesjonalną firmę przywożone są do zakładu utylizacyjnego, na terenie którego są dokładnie sprawdzane i sortowane na poszczególne grupy surowców. Odpady przesegregowane przez pracowników zakładu utylizacyjnego odpowiednio zapakowane trafiają do recyklerów, gdzie na terenie ich zakładów są odpowiednio kruszone lub rozdrabniane w zależności od surowca i w zależności od tego, co z nich ma powstać. Tak przykładowo z granulatu uzyskanego z surowca plastikowego możemy wyprodukować nowe meble ogrodowe albo też bluzy polarowe.
Zgodnie z ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach obowiązkowo wprowadzono już segregację, do którego gmina w niedługim czasie będzie musiała się dostosować. Będziemy musieli wszyscy solidnie segregować, tak żeby nasze otoczenie było czyste.
Teraz to ja już wszystko rozumiem.
Zostawmy ziemię taką, jaką ją zastaliśmy. Często słyszymy takie zdanie. I myślę, że to nie jest slogan, bo każdy z nas ma ogromny wpływ na to, czy będziemy oddychali czystym powietrzem, czy będziemy mieli czystą wodę, czy będziemy z przyjemnością na tym naszym zielonym globie funkcjonować. Kochamy własne dzieci i wnuki i postarajmy się. Każdy z nas ma takie same możliwości. Zostawmy ziemię taką, jaką ją zastaliśmy.
Jeżeli chcesz poznać harmonogram wywozu odpadów komunalnych w gminie, przypomnieć sobie zasady segregacji i zawsze być na bieżąco, ściągnij na swój telefon aplikację Ekoharmonogram. Zostawmy ziemię taką, jaką ją zastaliśmy. Segregujmy odpady.